Afera na całą Polskę z bankami, a raczej z bankiem, który tutaj widzisz. Dlaczego Santander zamyka, czy też raczej sprzedaje swoje oddziały w Polsce? Za kulisami tysiące pozwów do sądu, setki tysięcy złotych do oddania kredytobiorcom. A dlaczego? A to dlatego, jak się okazuje, jest gruba afera z bankami. Jeżeli posiadasz kredyt gotówkowy, czy też hipoteczny, koniecznie wysłuchaj tego do końca. Jeżeli chodzi o kredyty gotówkowe, tutaj banki naliczają swoje koszta do Twojego kredytu. Takie koszta jak prowizje czy ubezpieczenie, bank dolicza do Twojego kredytu i Ty, drogi kredytobiorco, płacisz podwójnie, a bank zarabia dwukrotnie. I tutaj mamy możliwość wystąpienia do sądu o sankcję kredytu darmowego. Dzięki temu Ty, drogi kredytobiorco, odzyskasz wszystkie niesłusznie zapłacone koszta do dnia dzisiejszego oraz obniżysz swoją ratę, często nawet o pięćdziesiąt procent. Natomiast jeżeli chodzi o kredyty wiborowe, czyli kredyty hipoteczne, tu również jest gruba afera z WIBORem. Jak się okazuje, banki manipulują przy ustalaniu tego wskaźnika, czyli tak naprawdę ustalają go samodzielnie, na potrzebę oczywiście swoją. Dlatego też w ostatnim czasie raty Twojego kredytu szybują do góry. Także jeżeli posiadasz kredyt hipoteczny ze zmiennym oprocentowaniem opartym wskaźnikiem WIBOR, to również zachęcam Cię do bezpłatnej analizy. Dzięki temu odzyskasz wszystkie odsetki naliczone od WIBOR-u, które zapłaciłeś do dnia dzisiejszego, a przy kredytach hipotecznych są to setki tysięcy złotych do odzyskania. Oraz zmniejszysz swoją ratę często nawet o sześćdziesiąt procent. A to dlatego, że odsetki wiborowe zostaną również usunięte na pozostały okres kredytowania, czyli będziesz spłacał sam kapitał. Jeżeli posiadasz któryś z tych dwóch kredytów, zachęcam Cię do bezpłatnej analizy. Wystarczy, że w komentarzu napiszesz słowo analiza, a ja chętnie bezpłatnie sprawdzę i przeanalizuję Twoją umowę. Nie czekaj, nie daj się oszukiwać dłużej bankowi.